Czas rozstrzygnąć konkurs Wiking na horyzoncie. Zapraszam. Witam Was bardzo serdecznie, Marek Maras-Wysocki, Planszolandia, gry planszowe na wideo. Zobaczyliście wszystkie prace konkursowe, które wpłynęły oczywiście na konkurs pod nazwą Wiking na horyzoncie, gdzie głównym sponsorem była, było wydawnictwo Games Factory Publishing. Przypomnę, żeby e, no, wziąć udział w konkursie, trzeba było spełnić dwa warunki. Pierwsze oczywiście to była subskrypcja kanału Planszolandia na YouTube, a drugie oczywiście wysłanie fotki z wizerunkiem Wikinga. Jak zobaczyliście, no, te prace szły w różnych kierunkach. Dostałem e, rysunki, były komiksy, były mapy, e, dużo tak zwanych przebieranek, czyli tak naprawdę przebieraliście się, robiliście zdjęcia m, imitujące wikingów, no i oczywiście różnego rodzaju gadżety, figurki. No, widzicie, tych prac było hmm, dosyć sporo, chociaż muszę powiedzieć, że subskrypcji było zdecydowanie więcej, ale rozumiem, że mm, oczywiście kampania Wspieram to z spowodowała, że większość z, warto, z Was tą grę już ma i się bardzo cieszę, także no, no cóż, dziękuję za zgłoszenia, które przyszły. Komisyjnie udało nam się wyłonić hmm, oczywiście dwie prace. Pierwsza należy do Moniki Myśliwiec za rodzinę wikingów. Brawo za stylizację, za pomysł. Druga dla Gustawa Petru, zwanego bardziej, znaczy, którego nick znanego bardziej jako Hobold, za przygotowanie takiej pięć i pół centymetrowej mm, figurki wikinga, bardzo misternej, bardzo ładnej. E, ci, którzy obserwują Hobolda, e, wiedzą, że tak naprawdę robi bardzo ładne figurki. Tutaj też ta figurka naprawdę robi niesamowite wrażenie. Trzecia nagroda już ode mnie, nie wiem jeszcze co to będzie, wyróżnienie dla Gustawa Witczaka. Gustaw wysłał co prawda pracę już po terminie, no wysłał e, oponę marki Wiking. E, <laughs> pozdrawiamy producenta, rozwalił system, rozwalił mnie niesamowicie, naprawdę pomysł i kreatywność nie z tej e, ziemi. Także dziękuję Wam bardzo za udział w konkursie, za nadesłane zgłoszenia, e, za, oczywiście za subskrypcję, no i Games Factory Publishing za e, sponsoring. E, pudełko wraz oczywiście Obiecaną torbą. Wyślę, proszę zwycięzców, żeby się skontaktowali, żeby wysłali mi adres i oczywiście dogadamy się, w jakiej formie to wysłać, czy to będzie paczkomat, czy to będzie poczta. To już dogadamy w szczegółach. Jeszcze dwa słowa na temat czołówki, którą zobaczyliście, Planszolandia Express. Wiecie, że przygotowanie takiej recenzji, jak to bywało na Planszolandii, jak to jest na Planszolandii, czyli zasady i recenzja, no wymaga dosyć sporo montażu, sporo czasu, więc nie zawsze mam na to czas, żeby to wszystko przygotować. Pomyślałem, że będę korzystał z krótkich form, będę przygotował krótkie formy, takie trzyminutowe, to będzie ekspres, tego jeszcze w Planszolandii nie było, czyli zagram, jakaś gra mnie zaciekawi, rzucę okiem tak ekspresowo na temat mechaniki, na temat tego, co się, co jest w grze najfajniejsze. Myślę, że mm, no, to będzie coś nowego dla mnie i dla Was. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba, także zapraszam Was. Mam nadzieję, że za chwileczkę uporam się jeszcze z wyrocznią delficką, z plikiem, który jest bardzo duży, nie chce mi się zrenderować. Jak to przygotuję, to tak naprawdę ruszy mm, taka cykl e, krótkich form Planszolandia Express. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za udział w konkursie. Oczywiście e, wydawcy Games Factory Publishing za sponsoring, no i oczywiście podążanie się za Planszolandią. Dziękuję.